Hej, wróciłam.
Cześć.
Oho. Hej.
Dzień dobry, dzień dobry.
Cześć. Chodź. Hej.
<laughs> Witam.
Dawno mnie nie było. Nie będziemy się całować przez stół, nie?
No nie, no.
Hej, hej.
Dziubek, ja ci nic nie mówię, ale to ten remont idzie jak krew z nosa.
No, jak zawsze, zero pochwał.
Przez lata to Dorota była hamulcową wydatków Kamila, ale tym razem nowa sypialnia to jej marzenie.
Byłem to tam pooglądać i powiem ci, że wygląda to...
Imponująco. <laughs>
No, wygląda teraz tak, jak to wygląda. Kamil mi powiedział, jakie ma plany. Wydam jakieś drobne 15 tysięcy na to wszystko.
Zrobić wam coś jeszcze? Może ciasteczko?
I powiem ci szczerze, taki trochę zaniepokojony jestem, bo wiesz, o to, czy to wiesz, no kurczę, te wszystkie inwestycje znowu nie wpędzą was w jakieś kłopoty, no bo górnictwo też nie wiadomo, jak długo by jeszcze będzie funkcjonowało, wiesz, Kamil tam pracuje, oby dopracował do emerytury, natomiast wiesz, no różnie może być, nie?
No, ja wiem.
I nie daj Boże, wiesz, ten kredyt zostanie, on nie będzie patrzył, ten kredyt, na to, czy Kamil ma pracę, te środki, no powinny być odłożone lub tam spłacane, wydaje się nam, no wiesz, bo jako żona powinnaś go tak, wiesz, przychwycić, trzymaj go, nie pozwalaj mu na takie hece.
Ja wiem.
W tej wersji się trzyma.
Wiadomo, tata ma trochę racji. Razem z Kamilem będziemy rozmawiać jeszcze na ten temat.